Witam Panie Krzysztofie, drugi raz widzimy się na targach w Kielcach. Jak zwykle na targach, tym razem siedzimy w Kubocie. Czy coś się zmieniło? Czy powiększył Pan swoją wiedzę w związku z rolnictwem? Jak prezentuje się Kubota? Czy już jeździł Pan tym traktorem, innym?
Jeszcze nie, ale zamierzam. Ja zawsze mam, od dziecka miałem takie zamiłowanie do wielkich maszyn. Udało mi się jeździć traktorami, już w ogóle jeździłem. Jeździłem kiedyś wozem strażackim, jeździłem tirem, jeździłem ratrakiem śnieżnym. To tak pracowałem koparką, kopałem rów, zasypywałem rów. To takie <laughs> chłopięce zabawy, ale myślę, że każdy facet po prostu uwielbia wielkie maszyny, to robi zawsze wrażenie i fajnie jest posiedzieć, przejechać się kawałek. No to jest po prostu frajda.
Czy w ciągu tego roku zmienił Pan opinię na temat maszyn, rolnictwa, rolników, osób, które Pan tutaj spotyka?
Ja rolników znam bardzo dużo, mam też kontakty zawodowe z tym środowiskiem. No to jest po prostu europejski poziom. I to wszystko idzie w tą stronę, także tu sobie miło z Państwem rozmawiam i niektórzy przychodzą, którzy byli w zeszłym roku. Naprawdę atmosfera jest świetna, ale no nie spodziewałem się tak wielkich tłumów ludzi. Po prostu ogromne tłumy nieprzebrane. Dzisiaj Państwo przyszli po kościele, jest ta godzina, <laughs> więc po prostu ciężko jest przejść tymi alejkami, także jest bardzo sympatycznie.
A jak ogólnie ocenia Pan targi? Warto przychodzić na takie targi?
No ale oczywiście, że tak. No myślę, że tematycznie, no tu są rolnicy, czy ludzie gdzieś tam z branży rolniczej, także budowlanej. Przed chwilą rozmawiałem z panem, który po prostu kładzie dachy i też tu ma jakąś ofertę dla siebie. Ale najwięcej jest rolników, farmerów, bo już tak trzeba powiedzieć. Targi są świetnie zorganizowane, parkingi wyznaczone, łatwo jest dojechać. Troszkę korków jest, wiadomo, w tym momencie jak się dojeżdża na początku, ale organizacja jest świetna, jestem zadowolony, pogoda dopisuje, także jest super.
I na koniec jeszcze pozdrowienia dla naszych użytkowników AgroFoto.
Gorąco pozdrawiam użytkowników AgroFoto, życzę Wam wesołych świąt, rodzinnych, pięknych i do zobaczenia kolejnym razem.